Dobrze, to w takim razie następnego maila mamy od Atlasa. I powiem tak. Teletubisie.
Hejo!
Okej.
<laughs>
Ostatnio jak byłem w Biedrze, kupiłem pomarańcze na sok, nie zgadniecie, ale za 60 zł. Z powodu błędu systemu Biedronki, ujmując dyplomatycznie łagodnie, popierdoliło im się. Wtedy naszła mnie myśl, co gdyby klienci Biedronki zawalczyli o swoje i zrobili rewoltę. Tak dochodzimy do następnego punktu całego opowiadania. Jak widzicie, relacje między przedsiębiorcami, pracownikami oraz konsumentami, którzy są ruchani przez podatki, jak znaleźć między nimi dialog, hehe Szymonis, jak prawo oraz <laughs> jebany rząd powinien się wobec nich zachować i tym podobne, czy jaka jest rozwiązanie między tymi stronami sporu. Dobra, tam dalej jest PS, ale do niego chyba możemy
Jakby wspólny interes przedsiębiorców, klientów i pracodawców. O, koty bardzo świrują.
czyli za chwilę.
Mhm.
Powiem tak. Ja bym nie zapłacił 60 zł za pomarańcze w Biedronce, nie wiem, ile ich było, ale jeśli to by błąd systemu, to bym po prostu za nie nie zapłacił.
Ja wiem, kto by zapłacił.
No. Kto?
No testo, bo ciebie nie stać, Polaku. <laughs>
<laughs> Nie, Testo zrobiłby zakupy w prawdziwym amerykańskim sklepie. Okej? Pomarańczy w Biedronce i poszedłby do innego sklepu i w efekcie zrobiłby inny sklep, który nie ma awarii systemu i sprzedaje pomarańcze za normalną cenę. I myślę, że na tym można zakończyć.
Tak działa kapitalizm. Ale wiesz co?
Tak, opcja numer 3, mogłaby tam ewentualnie wjechać Ogro Unia i wtedy rzeczywiście moglibyśmy rozpatrywać różne scenariusze, ale jeśli chodzi o zwykłych konsumentów, to myślę, że pójdą po prostu do innego sklepu.
Kurna, polskie buraki zamiast kartofli. Zamiast pomarańczy. No, widzę już ten protest, ale dobra. Ale właśnie to jest piękno kapitalizmu, że tak naprawdę nie trzeba robić żadnej rewolty, nie trzeba iść na Biedronkę z kijami, pochodniami i widłami. Zazwyczaj koło takiej Biedronki znajdziemy jakąś,
Trzeba po prostu powiedzieć: dzień dobry, macie awarię, te pomarańcze są za drogie, proszę napraw. Kierownika poproszę. Dzień dobry. Tu mi na rachunku wbiło 60 zł za pomarańcze. Niedobrze. Nieprawidłowo.
nie wiem, jakiegoś Lidla, Żabkę, nie wiem, Piotra i Pawła, czy nawet jakiś zwykły warzywniak.
Warzywniak.
I pójdziemy tam, zapłacimy normalną cenę i tyle. W kapitalizmie należy
<coughs> Piotra i Pawła. Pomijając fakt, że nie istnieją, jakby Piotr i Paweł i normalne ceny.
pamiętać, że nie podejmujemy decyzji siłą, czy nawet argumentami. Podejmujemy je portfelem. Każda działalność gospodarcza jest skalkulowana na to, czy przynosi zysk. W związku z tym, jeżeli jakieś nasze działania są błędne i powodują, że nie przynosimy zysku, to nie zgadnijcie, ale będzie trzeba naprawić ten błąd. Albo to jebnie, Stefan. To jebnie. No właśnie.
Dlatego nie polecamy kupywania trylogii GTA San Andreas i tak dalej.
Natomiast
Dziękujemy za wystąpienie w naszym TED Talku, to znaczy uczestnictwo.
dokładnie tak. Jestem zawiedziony tą trylogią bardzo. San Andreasem zawsze w serduszku.
Mnie bardziej to śmieszy, ale okej.
Dobra. Znaczy, wiesz, <clears throat> inaczej, ja nie spodziewałem się cudów, ale żeby to chociaż działało i nie ściągnęli tego dzień po premierze, no nie?
Ale zobaczcie dalej, zobaczcie dalej.
<laughs> Dzień.
Rockstar, dzień dobry.
Tak, już się zjechały większość tych. Inaczej, reputacja większości korporacji produkujących gry już dawno została zniszczona. Dobrze, ale tutaj jest kilka pytań.
Wszystko musi...
Mhm.
No ale to wszystko musi przynosić zysk, to właśnie to jest to 60 zł na pomarańczach. Tak byłoby w akapie, nie? W sensie, to jest, zobaczcie, to jest w ogóle też troszkę komediowe, bo Jak mówimy o akapie, to 60 zł za pomarańcze? Na luzie, nie? Przecież wolność. Wolno mi tak zrobić, nie? Jak nie zarabiacie, to trzeba naprawić ten błąd. I do kołchozu! Do kołchozu!
Jak widzimy relacje między przedsiębiorcami, pracownikami a konsumentami, którzy są ruchani przez podatki. Jak widzimy te relacje?
Jak są dokładnie ruchani? Chciałbym dowiedzieć. 60 zł kosztują Elektris. Teraz już musisz zapamiętać, że tyle kosztują. A widzicie? Pracownicy, pracodawcy i konsumenci są ruchani przez podatki. Tak to działa. Tak właśnie działa nasz system. Wszystkich ruchają podatki.
Bardzo oficjalne i często bez pomyślunku o tym drugim człowieku. To znaczy tak, każda z tych grup ma inny cel. Pracodawca, żeby jak najwięcej zrobić. Pracownik, żeby jak najmniej się narobić. A konsument, żeby kupić to, co akurat potrzebuje. W związku z tym
I najtaniej jak to możliwe, bardzo często.
niekoniecznie, bo subiektywne są.
Znaczy nie za wszelką
Przepraszam, co? Teraz muszę zwolnić, bo oni tutaj bardzo mądre rzeczy mówią.
Jak widzimy te relacje? Bardzo oficjalne i często bez pomyślunku o tym drugim człowieku. To znaczy tak, każda z tych grup ma inny cel. Pracodawca, żeby jak najwięcej zarobić. Pracownik, żeby jak najmniej się narobić. A konsument,
Jak tam? Robole? Robole? Jak tam? Wy się też staracie jak najmniej narobić? Plugawe robole? Jak słyszałem Ankap, to wyobrażam sobie ludzi w WoWie, którzy na Auction House wystawiali coś byle najdrożej, jak przychodzili ze tą ceną, to uspowali, że psujesz rynek. Ale to jest twój, Alex, ale czy to jest twój cel w pracy, że nie, twoim celem w pracy nie jest zarabianie pieniędzy, tylko narobienie się jak najmniej?
żeby kupić to, co akurat potrzebuje. W związku z tym
I najtaniej jak to możliwe, bardzo często.
niekoniecznie, bo subiektywne są potrzeby ludzkie.
Znaczy nie za wszelką cenę, ale bardzo często.
Bo subiektywne są potrzeby ludzkie.
Znaczy, zgodzę się.
No nie oszukujmy się, Biedronka wygrała tym, że ogłasza, że ma najniższe ceny. No Lidl poszedł drogą posiadania niskich cen, gdzie kiedyś
Mówisz o rynku FMCG.
promował się na ekskluzyw... Tak, kiedyś Lidl promował się przecież na przykład na ekskluzywny sklep z produktami z wyższej półki. Już nie mówiąc o Piotrze i Pawle, który upadł. Promował się na bardzo ekskluzywny sklep.
Mówisz o rynku. Mówisz tylko o rynku FMCG, Fast Moving Consumer Goods, czyli szybko takich zbywalnych dóbr konsumpcyjnych, co z elektroniką, co z samochodami, co z, nie wiem, usługami jakimiś.
Uuu.
No mówiłem FMCG, bo rozmawialiśmy o pomarańczach, no to raczej jest ten rynek.
Zazwyczaj nie chcemy wydawać mało, no ale to nie jest uniwersalne dla całej gospodarki. W różnych sektorach to będzie działało inaczej.
Oczywiście, że tak.
Teraz tak. Oczywiście, że będą konflikty pomiędzy tymi grupami, które zostały tu wspomniane, bo Przedsiębiorca będzie poganiał pracownika, żeby jak najwięcej zrobił za jak najmniej, pracownik, żeby zrobić jak najmniej za jak najwięcej, a konsument, a to zależy, jak już mu się wywali, czy będzie miał zły dzień i, nie wiem, opierdzieli jakąś panią kasjerkę w Polo, w Biedronce czy innym Lewiatanie, albo, no nie wiem, uszanuje pracę tej osoby i zrozumie, że no być może nie jest ona w jakiejś złotej sytuacji i może jej pomóc, no będąc zwyczajnie ludzkim.
Ale ich wrogiem jest państwo.
W związku z tym
Konsument może wybrać, żeby być ludzkim panem. Widzicie? Widzicie, jak pięknie opisane relacje w pracy? W pracy? Najlepsze relacje? Dzisiaj siedziałem cały dzień w pracy na telefonie, praktycznie po tym, jak usłyszałem żart. O wow. A to nie jesteś w takim miejscu, że jakby mogłabyś to zgłosić do HR-ów? O wow. Przykro mi bardzo. W czacie serduszka dla Rewo poproszę. Proszę mi tutaj serduszka, kociaki i inne miłe rzeczy wysłać. Co to w ogóle jest ludzki pan? Albo jesteśmy cywilizowani, traktujemy wszystkiego, albo powinniśmy iść mieszkać w piwnicy. No, dokładnie tak. O, jesteście awesome. Jesteście awesome. Przepięknie, przepięknie, naprawdę przepięknie. Noink. Zobaczcie, ile lata rzeczy. No, także Rewo, jesteśmy z tobą. Hejeczka, WZ-eczka. Hejusia, WZ-usia.
to są takie naczynia ze sobą połączone, powiązane, często przez jakieś takie, no, nie ma co ukrywać, ale dość oficjalne zasady, bo pracownika wiąże umowa, pracodawcę wiąże prawo, nie wiem, pracy, czy tego, jak funkcjonują konkretne spółki, tak, podmioty gospodarcze, konsumenta też przecież obowiązuje regulamin albo obowiązek zapłacenia za to, co kupuje, tak, więc no, nie rozumiem, dlaczego miałbym widzieć konflikt między tymi, inaczej, ja mogę widzieć ten konflikt z takiej perspektywy socjologicznej, ale z perspektywy gospodarczej, jako że to jest uwarunkowane prawnie, ciężko mi dostrzec, skoro wszystkie strony tego konfliktu opisywanego przeze mnie dobrowolnie godzą się na takie, a nie inne warunki.
Mhm.
Więc no, ciężko mi tutaj mówić po prostu o jakimkolwiek konflikcie między tymi grupami, jeżeli no wszyscy godzą się na pewne ograniczenia, żeby ten grajdołek mógł się kręcić. Dalej, czy da się znaleźć dialog między tymi grupami?
Ja nie rozumiem.
No da się. Negocjujecie umowy, negocjujecie.
Co prawda nie ma u nas takiej kultury jak na Dalekim Wschodzie, żeby, nie wiem, negocjować na temat tego, ile zapłacimy za produkt na ryneczku,
Wait, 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 wait. Ja nie pamiętam, żebym kiedykolwiek negocjował umowę o pracę. Jak często wam się zdarza negocjowanie umowy o pracę? O ile w ogóle dostaniecie umowę o pracę, co jest innym problemem. Jak z tymi negocjami idzie? Negocjacjami, Boże. Mówicie, ile chcecie i albo wam dadzą, albo wam nie dadzą, nie? Ja robiłem to kilkukrotnie, bo miałem wiele rozmów kwalifikacyjnych, na których często wypadałem dobrze i tak pracy nie dostawałem. Panie, daj albo wychodzę. Okej, to cześć, miłego dnia. Siemeczka.
tak? Ale z drugiej strony możemy decydować konsumencko, do których sklepów chodzimy, możemy mieć sympatię, antypatię, a przedsiębiorca też może postawić na, nie wiem, surowsze traktowanie pracowników, większą ich eksploatację, ale
Pracodawca może postawić na surowsze traktowanie pracowników. Jak słyszę takie rzeczy, to dostaję, to po prostu ogarnia mnie pusty śmiech. Ja to myślę o tych wszystkich pracodawcach, którzy nie pozwalają pracownikom przejść na zdalne, bo na zdalnym przecież pracownik będzie oszukiwał i nie będzie pracował i nie będzie 8 godzin odhaczał. Myślę o tych wszystkich jakby wielkich, wielkich panach biznesu, <coughs> którzy stawiają się w pozycji nie wiadomo jakich królów i no, wypada to trochę żenująco. I absolutnie nie widzę tej wspaniałej sytuacji, w której no, pracodawca może wybrać. Ale teraz jak już podpisuję umowę jako firma, to mówię, że jakie mam warunki, jak komuś nie pasuje, to ma pecha. Przy czym to jest za to doświadczenie, szczęścia i jaj, a nie bycia człowiekiem firmą. No dokładnie tak, nie? Mówię pracodawcy, że chce zarabiać, wtedy on musi się wyprowadzić z centrum miasta do mniejszego mieszkania na obrzeżach, żeby mi pensję wypłacić. Dokładnie tak to działa, dezurbanizator.
przez to też rotację, albo na przykład utrzymywanie jakiejś całej ekipy, która jednak będzie no, zadowolona z tego, jak pracuje, więc no, ten dialog się znajduje, tylko zazwyczaj się to ustala przed rozpoczęciem współpracy, no naturalna rzecz moim zdaniem, albo przed rozpoczęciem konkretnej transakcji. Jak prawo oraz jebany rząd powinni się zachować wobec tychże grup? Nie wiem, tak jak i teraz? W sensie można rozmawiać na temat dotkliwości pewnych przepisów, oczywiście, można rozmawiać na temat tego, czy konkretne rozwiązania proponowane przez państwa szkodzą, czy pomagają gospodarce, jak najbardziej, ale żyjemy jednak w systemie, który opiera zasady i prawo, inaczej dostrzega ich źródło w rządzie, dostrzega je w instytucjach publicznych. W związku z tym, jak się powinny zachować te instytucje? No, pilnować przestrzegania postanowień, jakie zawrą między sobą te grupy. Pilnować, żeby każdy zapłacił za produkty, które kupuje, pilnować, żeby pracodawca nie łamał zasad ustalonych w ramach kodeksu pracy, albo na przykład, żeby pracownik Mógł też na przykład zostać chociażby, nie wiem, no, ukarany na podstawie umowy, którą zawarł z pracodawcą. No tak to u nas funkcjonuje, w związku z
Żeby pracować. Zobaczcie, jaka tu jest zajebista mentalność pana. Po raz kolejny, żeby pracownik. Najpierw mówiliśmy o surowym pracodawcy, teraz, że można pracowników karać w myśl umowy, nie? Jakby ja wiem, że on tutaj mówi, że to jest źródło prawa i w ogóle, ale czy wy. Czy rozumiecie? Poza tym większość akurat kar to reguluje kodeks pracy, a nie umowa sensu stricte.
tym, no tak się powinni odnosić. I czy AKAP jest rozwiązaniem? Oczywiście AKAP jest zawsze rozwiązaniem, trzeba tylko bardzo chcieć. <laughs>
I mieć wystarczająco